Dzień dobry, ja bym pizzę chciał zamówić dla sąsiadki.
Tak, słucham.
Proszę pani, wziąłbym dwie pizze.
Dużą, średnią.
Dużą, dużą.
Mhm.
I jest taka sytuacja, czy jest możliwość, że ja zapłacę, a pizza zostanie położona na wycieraczce, bo sąsiadka ma COVID?
Już zapytam, czy jest szansa, że pan zapłaci za pizzę, a pizza zostanie doręczona na wycieraczkę dla sąsiadki, bo ma covid? Nie ma problemu.
Dobra, i czy ja mogę blikiem zapłacić, że ja teraz pani podam blika i pani...
A to nie, blikiem nie. To musi być płatność tylko przy odbiorze, więc...
No to dobra, no to ja zejdę najwyżej niżej, bo to sąsiadka z klatki. No to niech pani...
Aha, no to kierowca będzie dzwonił na ten numer do pana i pan po prostu podejdzie.
Dobra, to dla mnie to będzie...
Jest możliwość płatności kartą, ale nie blikiem.
Ja gotówę rzucę.
Albo gotówką właśnie, nie ma problemu.
No. No i proszę pani teraz tak. Dla mnie to będzie duża capricciosa zwykła.
Duża capricciosa, tak?
A dla niej niech będzie duża... Nie wiem, jakaś najostrzejsza, którą macie. Jak tam nie ma smaku, to niech chociaż w dupie poczuje.
<laughs> To będzie może Diablo. Duża Diablo.
Diablo?
Cebula, gyros, papryczki ostre, oliwki i pomidor, czy nie?
Mhm. Taką najostrzejszą, żeby poczuła coś, bo ja się martwię o jej smak, że ona nic nie czuje.
Czy jeszcze nie? Dobra.
Powiem pani, ile nas to wyniesie.
A jeszcze sosy, jakie będą do pizzy?
Nie wiem, jakieś ostre, ale ile nas to wyniesie, proszę pani, bo ja też mam odłożone tu 68 zł.
68 zł.
Dobra, to na razie niech pani nie robi, ja zaraz do pani oddzwonię jeszcze, muszę się jej zapytać, bo ona taka skąpa jest. Dobrze?
Ale no to muszę, to może pan zadzwoni, dopiero wtedy przejdziemy do realizacji zamówienia, bo jeżeli pan zmieni zdanie, to
No tak, właśnie na razie niech pani nie robi, bo ja ją znam. Ona kiedyś mi taksówkę kazała,
możemy wybrać jakąś tańszą po prostu.
bo ona mi kiedyś taksówkę kazała zamówić, ja zamówiłem, ona powiedziała, że za drogo. Start. Ona jest taka, wie pani, podejrzana.
Mhm.
Dlatego ja nie chcę też, wie pani, naciągać was na jakieś pizzę, ona będzie robiła pretensje.
Rozumiem.
No. Ja się jej zapytam.
No to czekam na telefon w takim razie.
Dobra, dobra, to ja tam zejdę i się zapytam jej, czy na pewno. Ile pani mówiła?
Za tą jedną czy za obie?
Tylko ta ostra, tylko ta ostra, bo ja za siebie zapłacę, tylko za ostrą.
Tylko ta ostra? Tylko ta ostra 35 zł.
Mhm. Ostrą, jak nie ma smaku, to...
Ale możemy jakąś inną ostrą, to może być na przykład 33, jeżeli chodzi o dużą.
Musi być najostrzejsza, bo ona mi numer wykręciła, ja jej też chcę numer wykręcić. Niech, jak nie ma smaku, to niech w dupie poczuje.
Dobrze.
Dobra, to ja zaraz do pani zadzwonię. Za momencik, idę zejść się zapytać tylko, ile tam mogę na pizzę wydać na niej, no.
Dobrze.
To zaraz będę dzwonił, na razie nic nie róbcie.
Dobrze. Dobra, do widzenia.
Albo poczeka pani, słyszy pani?
Tak?
Poczeka pani chwilę na łączu. Poczeka pani.
Aha, dobrze, dobrze, to nie ma problemu.
Momencik. No, nie wychylaj, nie wychylaj buzi, bo mnie kurwa zarazisz. Trzymaj. Trzymaj telefon i pizza. Masz, gadaj.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
No, bo tutaj sąsiad mi pizzę kazał, żebym ja, bo ja nie mam co jeść, pani. I on, że pizzę.
Słucham?
Bo ja nie mam co jeść, a mi sąsiad mówi, że pizza.
Seba. 5 złotych.
Tak to jakąś od 100 do 33 zł może być taka pizza, czy coś tańszego?
Zadzwoń na numer 116 111 jako Gabrycha.
Jasiu, nie wchodź mi kurwa do domu, bo się zarazisz. No, nie wchodź, mówię ci, będziesz jak ja chory. Halo, słyszy mnie pani?
Tak, słucham.
No, bo coś tańszego, wie pani, bo ja moje, a jakie są tańsze?
Przecież to jest 20, no to jest Warszawa. No Mirek.
Co? Halo? Halo, proszę pani, tu nikt nic nie gada, Jasiu, trzymaj, bo ty coś masz.
Halo?
222. A to będzie dostawa do Jastrzębiej Góry?
Halo, halo? To będzie Mokotów.
A proszę pana, to pan zadzwonił na drugi koniec Polski w takim razie.
O Jezus.
To jest pomorskie.
Nie, bo ja proszę pani, tutaj bongo palimy z kolegami i tak mi się pomyliło. Dobra, to ja przepraszam, ale ja dałem czadu.
Do widzenia.
Ale mówiłem, żebym zamówił przed paleniem, to czuby dali bongo z rury palić. Dobra, to ja przepraszam najmocniej.
Do widzenia.
Do widzenia. <laughs> Ja.